Bardzo dużo czasu poświęca się na to, jak zbudować program nauczania, jak powinna wyglądać edukacja, jak zachęcić ludzi, jak zebrać wielu studentów chociażby na takiej uczelni, co zrobić, żeby mieć finansowanie też tych placówek oświatowych, ale rzadko zadajemy sobie pytanie, po co to wszystko? Czemu to ma służyć? Jaki jest cel istnienia w ogóle tych ośrodków? Jaki jest cel działania wychowawcy, nauczyciela, szkoły? I oczywiście odpowiedzi mogą być różne. Mam wrażenie, że dzisiaj dominuje perspektywa taka, no, że właśnie trzeba się jakoś utrzymać, trzeba z czegoś żyć, więc zapewniamy ludziom edukację po to, żeby mieli pracę, żebyśmy mogli wzajemnie jakby funkcjonować jako społeczeństwo. No jest to w jakimś sensie prawda, ale nie cała prawda, dlatego że no pytanie jest, jakiego też człowieka w tym społeczeństwie chcemy widzieć. Co to znaczy, że on też służy społeczeństwu? No więc warto sobie zadać pytanie, jakie cele chcemy uzyskać konkretnie, bo tu nie chodzi tylko, no chcemy, żeby ludzie byli mądrzy, ale co to znaczy mądrzy? Chcemy, żeby, chcemy, żeby, żeby byli dobrzy, ale co to znaczy, że są dobrzy? Dlatego, że różnie te pojęcia można dzisiaj rozumieć.